Pan Jezus w swoim rodzinnym Nazarecie sformułował w synagodze, przytaczając fragment Księgi Izajasza, mówiący o tym, że oto przychodzi uwolnienie dla bardzo wielu grup społecznych upośledzonych, powiedział: dziś spełniły się te słowa Pisma. To jest słowo kluczowe. Kiedy przychodzi Pan Jezus, to cały czas dzieje się dziś, to znaczy teraz, w tym momencie. Dla Niego nie ma już czasu takiego linearnego. Po prostu kiedy Pan Jezus przychodzi, to cały czas dzieje się to dziś. I my, jako ludzie wierzący, przyjmujący Jezusa jako naszego Pana i Zbawiciela, my żyjąc tutaj na ziemi, tak naprawdę żyjemy już razem z Nim, korzystając z przywileju wiecznej młodości, ponieważ to dziś trwa teraz. Ta pełnia zbawienia trwa teraz. Jezus Chrystus właśnie w ten sposób przyszedł, żeby wieczne dziś trwało zawsze, żeby Jego miłość trwała zawsze, miłość Ojca trwała zawsze, opieka tego, który jest adwokatem, tego, który jest duchem pocieszycielem, ciągle nam towarzyszyła.